Jak masz 100 zł, powiedzmy sobie szczerze, czy stopa inflacji wynosi 15, czy 17, czy 20%, czy oprocentowanie bankowe wynosi 5 czy 10, to nie ma dla Ciebie znaczenia. Ale jeżeli inwestujesz 100 tysięcy albo trochę mniej, może trochę więcej, no to strata na przykład połowy kapitału może Cię rzeczywiście bardzo mocno boleć. I w tym momencie, jak ktoś przychodzi do Ciebie i mówi, że ma wspaniały sposób na pomnożenie gotówki, no to Ty myślisz realnie i mówisz, no nie, to mnie nie interesuje, ja chcę bezpiecznie i przede wszystkim nie chcę stracić. Lokata, może złoto, ale zauważ, że żadna z tych rzeczy to tak naprawdę nie są aktywa. Żebyś inwestował w aktywa, w zasadzie jesteś ograniczony do dobrych spółek giełdowych. Pomyślisz sobie, no dobra, ale to jest niebezpieczne. No i teraz potrzebujesz kogoś, kto by Ci pokazał, no dobrze, ale jak to robić? Jak to w praktyce wygląda? W jaki sposób się do tego przygotować? Krok po kroku pokazujemy Tobie, jak otworzyć konto demo u bardzo dobrego brokera, jak składać tam zlecenia. My pokazujemy Tobie w postaci takich krótkich ćwiczeń, jak to robić. To trwa 7 dni. Zapraszam Cię do tego wyzwania, no i mam nadzieję, że wkrótce się widzimy.